Zadanie. W pewnej klasie szkoły podstawowej suma lat wszystkich uczniów wynosi dwieście dwadzieścia. Dwóch jest o rok starszych, a dwóch o rok młodszych od pozostałych, którzy są w tym samym wieku. Uczeń w szkole podstawowej może mieć od sześciu do osiemnastu lat. Prawdą jest, że... I tutaj mamy kilka zdań do sprawdzenia. Z treści zadania wynika, że liczba dwieście dwadzieścia dzieli się przez ilość uczniów, którzy są w danej klasie. Dlaczego? Zauważ, przecież niemalże wszyscy uczniowie są w tym samym wieku, ale dwóch uczniów zawyża wiek o dwa lata, ale jednocześnie dwóch uczniów jest o rok młodszych i zaniża ten wiek o dwa lata. Czyli t- tak naprawdę ta nadwyżka dwa lata i ten niedomiar dwa lata redukują się ze sobą. Ta liczba dzieli się zarówno przez ilość uczniów w danej klasie i przez wiek uczniów w danej klasie. Punkt A. Średnia wieku uczniów tej klasy może wynosić jedenaście lat. Więc dwieście dwadzieścia lat dzielimy na jedenaście lat i otrzymujemy dwudziestu uczniów. Taka sytuacja może mieć miejsce. Piszemy tak. Punkt B. W klasie może być tylko dwudziestu uczniów. Wyszło nam co prawda tutaj dwudziestu uczniów, ale czy jest to jedyna możliwość? Aby sprawdzić wszystkie te możliwości, wykonajmy następujące działanie matematyczne. Znajdźmy wszystkie dzielniki liczby dwieście dwadzieścia. W tym celu podzielimy dwieście dwadzieścia przez tak zwaną kreskę na liczby pierwsze, czyli dwieście dwadzieścia dzielimy na dwa, wychodzi nam sto dziesięć. Dzielimy to na dwa, otrzymujemy pięćdziesiąt pięć. Dzielimy to jeszcze na pięć, otrzymujemy jedenaście. jedenaście dzielimy na jedenaście i wychodzi nam jeden. Jedynką kończymy takie dzielenie i widzimy, że liczbę dwieście dwadzieścia możemy zapisać w postaci iloczynu liczb pierwszych dwa razy dwa razy pięć razy jedenaście. Na tej podstawie łatwo wyznaczyć wszystkie dzielniki liczby dwieście dwadzieścia. Na pewno liczba dwieście dwadzieścia dzieli się przez jeden i przez dwieście dwadzieścia, ponieważ jeden razy dwieście dwadzieścia to dwieście dwadzieścia. Dzieli się też przez dwa, ale jeżeli dwieście dwadzieścia podzielimy na dwa, to otrzymujemy sto dziesięć, więc tak fajnie rozpisujemy od początku i od końca nasze dzielniki, aż wszystkie dzielniki zejdą się gdzieś tutaj w środeczku. Dalej w kolejności chronologicznej widzimy, że tutaj ta liczba dzieli się również przez cztery. dwieście dwadzieścia podzielić na cztery to pięćdziesiąt pięć. Więc mamy kolejne dwa dzielniki. Dalej Mamy piątkę, tutaj występuje piątka. Jak dwieście dwadzieścia podzielimy na pięć, otrzymujemy czterdzieści cztery. Mamy kolejne dwa dzielniki. Kolejnym dzielnikiem będzie dziesiątka, ponieważ dwa razy dzie-, dwa razy pięć to dziesięć. I rzecz jasna dziesięć razy dwadzieścia dwa daje nam dwieście dwadzieścia. Mamy kolejne dwa dzielniki. I ostatnimi dwoma dzielnikami będzie jedenastka oraz dwudziestka. Ponieważ dwieście dwadzieścia podzielić na jedenaście otrzymujemy dwadzieścia. I uzyskaliśmy tutaj wszystkie dzielniki naszej liczby. I zauważmy, że jeżeli mamy dwudziestu uczniów, to tych dwudziestu uczniów może mieć jedenaście lat, tak jak to było w punkcie A. Widzimy także, że jeżeli mamy dwudziestu dwóch uczniów, to każdy z nich może mieć po dziesięć lat. I to też jest dobra sytuacja. Gdybyśmy mieli czterdziestu czterech uczniów, to każdy z nich musiałby mieć po pięć lat. I teraz już to jest zła sytuacja, ponieważ jak czytamy w zadaniu, każdy uczeń może mieć od sześciu do osiemnastu lat. Czyli to już będzie niedobrze. I tak samo będzie z kolejnymi strzałeczkami. Tutaj w zasadzie moglibyśmy mieć w jednej klasie pięćdziesięciu pięciu uczniów po cztery lata, no ale czytamy w zadaniu, że uczniowie mają od sześciu do osiemnastu lat, dlatego te czerwone strzałeczki wycieramy. Jak widzimy, mamy dwie możliwości liczby uczniów, którzy mogą być w tej klasie. Automatycznie, jak czytamy podpunkt C, to właśnie tutaj występują dwie możliwości. To jest odpowiedź prawdziwa. Punkt B informuje nas, że w tej klasie może być tylko dwudziestu uczniów. No nie może być tylko dwudziestu uczniów, bo może być też dwudziestu dwóch uczniów, więc automatycznie B będzie odpowiedzią fałszywą. Piszemy